Jeżeli chodzi o bieżnię na stadionie miejskim, ona jeszcze w tym roku spełniała parametry zawodów lekkoatletycznych na najwyższym poziomie. W przyszłym roku już się zbliża kres tego, co w starej bieżni można wykorzystać. Sprawdziliśmy możliwości dofinansowania zewnętrznego, póki co takich środków nie ma. Dofinansowanie zewnętrzne dlatego, że całość inwestycji szacowana w dwudziestym trzecim roku, pewnie korekta w dwudziestym czwartym, to jest jedenaście milionów złotych. To są bardzo poważne pieniądze. No i mówię to otwarcie, potrzeb inwestycyjnych pierwszoplanowych w mieście jest tak dużo, że traktowanie tej inwestycji jako pierwszoplanowa byłoby chyba przedwczesne, chociażby dlatego, że sprawdziliśmy ilość wykorzystanych osobodni na tej bieżni. Zrobiliśmy taką analizę z całego okresu letniego. Średnie dobowe, dzienne, przepraszam, wykorzystanie to jest pięciu, pięcioro biegaczy dziennie na tej bieżni. W związku z tym no, to jest, to jest to, co, co sugeruje, że powinniśmy myśleć o przebudowie tych nawierzchni, które są konieczne, to prawda, do, do standardu ponownie, do standardu zawodów o charakterze nie tylko ogólnopolskim, ale i także wyższego zasięgu, jak pozyskamy dofinansowanie zewnętrzne. Oczywiście będziemy szukali możliwości tego dofinansowania zewnętrznego, ale póki co z własnych środków tego nie planowaliśmy.